Dzień dobry Państwu, witam wszystkich niezwykle serdecznie w tym styczniowym materiale nagranym na dzień przed publikacją, który jest wyjątkowy chociażby z tego względu, że o ile dobrze pamiętam, najpopularniejszy tani skład z Premier League w tymże przedostatnim odcinku Pogotowia Chemicznego jest pierwszym w całości złożonym zespołem z Ligi Angielskiej, którym zagrałem w FIFA dwadzieścia. Więc w porównaniu do przeszłości jest to raczej zjawisko dość rzadkie, ale patrząc z drugiej strony, to zważywszy na to, że mieliśmy już Icon Swaps jeden, a także, że na starcie gry w obronie rządzili głównie Militao i Mendy, raczej normalne jest to, że niewielu graczy używa obecnie zespołów złożonych w pełni wyłącznie z jednej ligi. W każdym razie tak wygląda najpopularniejszy skład z Premier League, jaki można złożyć obecnie z użyciem piłkarzy wartych mniej niż pięćdziesiąt tysięcy monet i raczej już każdy przekonał się o tym, że Lucas albo tym bardziej Sissoko to prawdziwy rzeźnik, nad którym absolutnie nie trzeba debatować. Natomiast przyznaję też, że niezwykle zaciekawiły mnie tutaj dwie inne karty. Po pierwsze Kyle Walker, co do którego byłem ciekaw, czy jest on o wiele słabszy od Zambrotty, bo jak wiadomo zarówno ja, jak i wielu graczy chce zgarnąć Włocha za Icon Swaps dwa, a po drugie i przede wszystkim Laporte, bowiem aż trudno było mi uwierzyć w to, że środkowy obrońca z tempem ocenionym na sześćdziesiąt cztery został drugim najchętniej używanym stoperem z Premier League, przy czym ogólnie oprócz Francuza większą popularnością cieszą się w tej lidze wyłącznie Van Dijk oraz Davinson Sanchez. I jak się okazało, dopiero po zagraniu obrońcą z Manchesteru City zrozumiałem, czemu tak jest, a mianowicie to jest prawdziwy rzeźnik, któremu brakuje wyłącznie tempa, a więc to jest bardzo podobna historia co w przypadku Piqué. Jego zwykła karta do niczego się nie nadaje, ale karta krzyku Hiszpana, którą można było zgarnąć za S B C i która dostała upgrade szybkości biegu aż o osiemnaście punktów, po prostu wymiata. No a dzieje się tak, bo Piqué jest wielkim, postawnym, silnym zawodnikiem, który potrafi zgasić każdego. No i właśnie z Laporte to jest ta sama historia. W pojedynkach biegowych na długim dystansie Francuz nie radzi sobie najlepiej, ale kiedy to tempo nie jest potrzebne, to dopiero wychodzą jego prawdziwe umiejętności. Więc jeżeli niebawem doczekamy się jakiejś karty Francuza z upgrade'em Pace'a, to jak miało to miejsce u Piqué, wtedy raczej nie będę się wahać przed jego pozyskaniem. No i to nawet jeśli jedyną prowadzącą do tego drogą będzie wykonanie jakiegoś S B C, ale po prostu nie mam wątpliwości, że będzie warto się nim zainteresować. Natomiast co do Kyle'a Walkera i Zambrotty, to porównując tych dwóch obrońców, przyznać muszę, że pomimo tego, iż Walker jest dobry, to Zambrotta na szczęście jest jeszcze lepszy. Może nie jest to przewaga w umiejętnościach, która potrafi wbić fotel, ale jednak Włoch pewniej atakuje rywali, jest przy tym nieco bardziej agresywny i zdaje się także być silniejszy, a do tego ja osobiście grając nim korzystałem z czterech gwiazdek sztuczek, których Walkerowi brakuje, więc nie jest dziwne, że Kyle Walker jest najpopularniejszym prawym obrońcą z Premier League, ale też to nie oznacza, że stosunkowo niewielkim kosztem nie da się pozyskać lepszego zawodnika. Aczkolwiek zostawiając ten temat i przechodząc do reszty piłkarzy z Ligi Angielskiej, Tutaj naprawdę nie ma co omawiać, no bo chyba znamy aż ich nadto. Alisson jest tak popularny przez mocne zielone połączenie z Van Dijkiem, Davinson Sanchez jest na szczycie z braku laku, bo nie ma innych w miarę szybkich i wysokich stoperów z jako takim pojęciem o odbieraniu piłki. Robertson no to na ten moment prawdopodobnie najlepszy lewy obrońca spośród wszystkich zwykłych kart dostępnych na tę pozycję i do perfekcji brakuje mu wyłącznie nieco tempa, no bo w tym aspekcie Mendy z Realu jest jednak lepszy, a omawianie umiejętności Lucasa, Sissoko, Rashforda czy Fabinho na etapie stycznia, no to już troszeczkę mija się z celem. I jedynym zawodnikiem ciekawym do wyróżnienia jest tu jeszcze wyłącznie Pepe, bowiem Iworyjczyk bez wątpienia wstrzelił się w silnik gry, ale ewidentnie nie brakuje mu ani tempa, strzały także są całkiem niezłe, a do tego potrafi postawić się rywalom w takich czysto fizycznych pojedynkach bark w bark, więc naturalnie jest on obecnie lepszy w fifie niż w rzeczywistości, aczkolwiek jak na ten moment zaczyna brakować mu już poszczególnych umiejętności, więc jedynym ratunkiem dla Pepe będzie z pewnością jakaś karta specjalna z podniesionymi atrybutami, która jeżeli pojawi się w grze, także będzie obiektem wartym wypróbowania. No a póki co tak wygląda podsumowanie najpopularniejszych zawodników z Premier League, gdzie trudno wskazać jakiegoś bolca. Jedynie ten Laporte z racji na niedostateczne tempo odstaje od reszty, natomiast co do tej reszty właśnie nie ma wątpliwości, że każdy z tych zawodników byłby niezwykle popularny w każdej dostępnej lidze w dwudziestce i nie jest to raczej żadną niespodzianką, a niespodzianką może zostać wspomniany przed chwilą Laporte, o ile otrzyma kartę specjalną ze znacznie podniesionym tempem. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!